Miasto i gmina Brwinów przeprowadziły gruntowny remont zabytkowego dworku Zagroda w Brwinowie.
Dworek Zagroda to jest miejsce tak naprawdę kultowe w gminie Brwinów, ponieważ jest to siedziba Towarzystwa Przyjaciół Brwinowa. Dworek wybudowany tuż po pierwszej wojnie światowej przez Zygmunta Bartkiewicza, znanego ówczesnego międzywojennego malarza, pisarza, powieściopisarza wręcz nawet. Wówczas Tuwim i tak dalej, my oczywiście ich wszystkich znamy. Bartkiewicz był podobnej klasy, zresztą doskonale się z tamtymi autorami, z tamtymi artystami znał. Po drugiej wojnie światowej, w czasie wojny zresztą tutaj ten dworek był zamieszkały przez Zygmunta Bartkiewicza. Warto jeszcze wspomnieć o Zygmuncie Bartkiewiczu, że pierwszą żoną Zygmunta Bartkiewicza była Mieczysława Ćwiklińska, znana międzywojenna aktorka polska. Z tych takich sławnych filmów, znanych filmów czarno-białych na pewno starsze osoby doskonale kojarzą. Zygmunt Bartkiewicz zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Tutaj w Brwinowie, w Brwinowie jest pochowany. Po drugiej wojnie światowej ten majątek, ten obiekt został znacjonalizowany, skomunalizowany. Tu przez kilkanaście lat były mieszkania kwaterunkowe, trzy rodziny wówczas mieszkały. I później w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku do tego obiektu wprowadziło się Towarzystwo Przyjaciół Brwinowa, które zapewniło to, że ten obiekt został wówczas po raz pierwszy gruntownie, nie tak całkowicie, ale gruntownie odremontowany i przez czterdzieści lat służył Towarzystwu Przyjaciół Brwinowa.
Remont odbył się pod ścisłym nadzorem konserwatora zabytków. Dzięki wspólnym staraniom włodarzy miasta i konserwatora udało się przywrócić dworkowi autentyczny przedwojenny blask. Remont kosztował nieco ponad milion złotych. Prace trwały od wiosny do grudnia dwa tysiące piętnastego roku.
Remont dworku obejmował w zasadzie cały budynek, począwszy od osuszenia fundamentów, piwnic, ścian fundamentowych, remontu wnętrza budynku, elewacji, wymiany dachu. W zasadzie wszystko, wymiana ogrzewania, które tutaj było zainstalowane, wszystko w tym dworku zostało zmodernizowane. Pewne elementy zostały charakterystyczne, stare, bo musiały zostać oczywiście. Charakterystyczna dachówka. Tutaj Bartkiewicz, budując ten obiekt, w zasadzie ściągał materiały budowlane z różnych rozbiórek i tak dalej, także były trzy typy dachówek. Konserwator zabytków zażyczył sobie, żeby była konkretna. Efekt jest taki, że Jakby ten, ta dostawa dachówki przedłużyła nam całą budowę, bo zamówiliśmy ją w maju, dostaliśmy dopiero w październiku i wówczas mogliśmy sfinalizować ostatnie prace remontowe. Zostały stare okna, oczywiście stare drzwi, te elementy takie charakterystyczne podłogi zostały wycyklinowane, wylakierowane tak jak powinno być i w zagrodzie została przywrócona kolorystyka taka, jaka była za czasów Bartkiewicza, taką jaką znajdujemy na fotografiach przedwojennych, czyli jasnego dworku, bo później po wojnie ten dworek był pomalowany w taki ciemno-ceglasty kolor.
Pod szczególną opieką konserwatora jest także urokliwy ogród dworku.
Poza remontem samego budynku, zakres prac tych remontowych, budowlanych, konserwatorskich obejmował również konserwację wszystkich rzeźb parkowych, które tutaj się znajdują w przydworku. Między innymi piękny faun, polecam Państwu wizytę w Brwinowie, studni, która jest na terenie parku, a także oświetlenia parkowego. Dworek Zagroda wróci do mieszkańców Brwinowa. Co roku, szczególnie jak już przychodzą te, te ciepłe miesiące, czyli kwiecień, maj, czerwiec i później wrzesień, początek października, dworek żyje. Tutaj nasi mieszkańcy, uczniowie szkół, przedszkoli robią sobie często ogniska, różnego rodzaju spotkania stowarzyszeniowe i tak dalej, i tak dalej.
Z pewnością odnowiony dworek otoczony pięknym ogrodem będzie ciekawym i urokliwym miejscem spotkań dla mieszkańców i sympatyków Brwinowa.
My jeszcze też w tym roku robiliśmy.